Cześć, witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie podobieństwom pomiędzy różnymi cywilizacjami na całym świecie i rozpoczyna on cykl kilku odcinków poświęconych właśnie tej tematyce. W tej nowej serii będę chciał pokazać wiele różnych podobieństw występujących między starożytnymi cywilizacjami. Mam na celu udowodnić, że musiały one mieć ze sobą kontakt i wymieniać się informacjami lub ich wiedza wynika z tego samego źródła, na przykład są to pozostałości wcześniejszej wiedzy przekazywane z pokolenia na pokolenie, bądź przekazane przez nauczycieli, przedstawicieli na przykład tej samej zaginionej cywilizacji. No spójrzcie przykładowo na te zdjęcia. Czy mógł to wykonać kamieniarz kilka tysięcy lat temu za pomocą miedzianego, mięciutkiego narzędzia? Jeżeli jesteś ciekawy tematu, to zapraszam do obejrzenia całego odcinka. Na początku małe przypomnienie dotychczas omówionych na kanale podobieństw. W dalszej części odcinka skupię się na tak zwanych wielokątnych murach, które odnajdywane są dosłownie na całym globie i według mnie są niezbitym dowodem na, na istnienie w naszej przeszłości właśnie jakiejś cywilizacji, która dysponowała znacznie bardziej zaawansowaną technologią niż delikatne miedziane narzędzia. Do tej pory zrobiłem dwa filmiki, w których mowa jest o podobieństwach występującymi właśnie pomiędzy tymi różnymi cywilizacjami. Mówiłem o tak zwanych torebkach spotykanych na płaskorzeźbach oraz rzeźbach w wielu właśnie regionach świata. Taki przedmiot spotykany jest na przykład na terenach, terenach Mezopotamii. Widać tutaj postać Oanesa, który według legend i opowieści przybył na tę ziemię, żeby nauczać mieszkańców właśnie podstaw dzisiejszych cywilizacji. Był on jednym z siedmiu mędrców, którzy mieli nauczać ludy na całym świecie. Legendy o tak zwanych bogach nauczycielach spotykane są również właśnie w Ameryce Południowej czy w Indiach, gdzie według legend na świecie miało właśnie przybyć siedmiu mędrców, którzy szerzyli wiedzę niezbędną do powstania i rozwoju cywilizacji. Taką torebkę możemy zobaczyć na przykład w Ameryce Południowej. Tutaj przykładowa płaskorzeźba przedstawiająca mezoamerykańskie bóstwo. Jak widzimy, postać ta trzyma coś, co może przypominać właśnie ową torebkę. Przedmiot ten spotykany jest również w kulturze Fenicjan, czy na terenach dzisiejszej Indonezji, bądź na przykład na terenach Ekwadoru. Oczywiście miejsc, a raczej kultur, których, w których widzimy taką torebkę, jest znacznie więcej.
Wiele z tych ludów przedstawiało swoje bóstwa jako istoty o kształtach pół ludzi, pół zwierząt, co jest kolejnym podobieństwem. Kto wie, być może symbol ten, właśnie ta torebka, z czasem uległ ewolucji i przedstawiany był również w innej formie. Dla przykładu tutaj widzimy egipski krzyż Ankh. Ciężko powiedzieć, czy ma to związek z tymi torebkami, czy jakoś po prostu ten przedmiot, wygląd tego przedmiotu wyewoluował w oczach, w wyobrażeniach twórców, czy jednak jest to całkowicie coś niezależnego od siebie. Niektórzy twierdzą, że na słynnych filarach w Göbekli Tepe widnieje również ten sam symbol. Jednak ciężko tutaj stwierdzić, czy faktycznie ma to ze sobą związek. Göbekli Tepe jest w miejscu, które znajduje się blisko Mezopotamii, a więc miejsca, gdzie głoszono legendy na temat siedmiu mędrców Apkalu, więc no wszystko jest możliwe, ale no w rzeczywistości tak naprawdę no nie wiemy, co jest przedstawione na tych filarach, co miało to reprezentować. Innym podobieństwem, na które zwróciłem uwagę w poprzednich odcinkach, jest to, że ludy na całym świecie od tysięcy lat ogromną uwagę poświęcały astronomii, a w swoich obliczeniach byli naprawdę niesamowicie dokładni. Mowa o tym była w odcinku numer osiem, Starożytna astronomia. Jeżeli nie oglądałeś, to zachęcam do obejrzenia. Dodatkowo wiele kultur na całym świecie, mimo odległości tysięcy kilometrów i tysięcy lat, które je dzieliły, wznosiły bardzo podobne do siebie piramidy. Co charakterystyczne, niemal wszędzie tam występował podobny układ wejść i jest to również spotykane na całym świecie. Nawet i w dzisiejszych czasach wiele budynków powstało z takim właśnie układem wejść. Wydają się bezpośrednio nawiązywać do tamtych budowli, ale jest to materiał na oddzielny odcinek. Wiele z tych kultur mumifikowało również swoich zmarłych, co jest kolejnym podobieństwem. Każdy z elementów, które przedstawiłem na swoim kanale i również te, które pojawią się właśnie w tej serii, rozpatrywany oddzielnie, faktycznie może być uznany za zbieg okoliczności. Ale gdy te fakty i poszlaki zbierzemy razem, to według mnie ujawnia nam się ogrom tych podobieństw. Czy zbiegiem okoliczności może być na przykład to, że cywilizacje na różnych kontynentach budowały swoje najważniejsze megalityczne ponoć świątynie zgodnie z położeniem gwiazdozbiorów na niebie i wszystko miało mieć to miejsce jakieś kilka bądź kilkanaście tysięcy lat temu. Czy to faktycznie mógł być przypadek? Dokonywali oni tam obserwacji astronomicznych i wszystkie te cywilizacje obchodziły święta w najkrótszy i najdłuższy dzień w roku i ewentualnie podczas przesilenia letniego lub zimowego. To już zależy od regionu, od cywilizacji. Jednak wszystkie one właśnie uważały te dni za najważniejsze.
Do tego wiele z tych budowli zostało wykonanych z taką precyzją, że jest to nie do pomyślenia, żeby którykolwiek prymitywny lud był w stanie wznieść takie budowle, nie dysponując do tego ani na przykład kołem czy twardymi stopami metalu, jak to było w przypadku Inków. A przynajmniej tak twierdzi nasza oficjalna nauka. Starożytne budowle na całym świecie zostały wykonane z dziwnie powycinanych twardych bloków skalnych i to na tym właśnie skupiłem się w dzisiejszym odcinku. Jak widzimy, bardzo dużo jest tych przypadków. Zdaję sobie sprawę, że argumenty dotyczące torebek czy astronomii nie przekonają nieprzekonanych. Słyszałem też o tym, że piramidy budowano na całym świecie ze względu na to, że był to najprostszy sposób na stworzenie dużych i stabilnych budynków. Jednak tych podobieństw jest znacznie więcej i na ogromną część z nich nasi historycy nie zwracają uwagi. Dla mnie wygląda to jak unikanie trudnych do wyjaśnienia tematów i powiązań. Tak naprawdę teraz dopiero przechodzimy do głównego tematu tego odcinka. Stosunkowo niedawno na moim kanale pojawiło się kilka filmików, w których między innymi mowa była właśnie o tego typu murach znajdujących się w Peru czy w Turcji. Są to odcinki na temat Sacsayhuaman czy Ollantaytambo, a także bliźniacze mury znajdujące się w Turcji. Jeżeli chcesz zobaczyć tę niesamowitą precyzję, niewykonalną dla Inków, to zapraszam do kontynuowania oglądania odcinka. Numer jeden. Mury wykonane z surowego kamienia. Bloki są układane bez jakiegokolwiek minimalnego ich, bez jakiegokolwiek ich minimalnego przetworzenia. Zewnętrzna strona ściany jest nieregularna. Numer dwa stanowią mury wykonane z minimalnie obrobionego kamienia. Poszczególne elementy wybierano tak, żeby boki skalne czy kamienie miały możliwie płaską powierzchnię, którą ustawiano po zewnętrznej stronie muru. Tak właśnie, aby odsłonięta powierzchnia ściany była no jako tako jednolita. Układano je w taki sposób, żeby zminimalizować szczeliny, a największe luki uzupełniano mniejszymi kamieniami. Aby osiągnąć jednolitość strony zewnętrznej i zminimalizować szczeliny, prawdopodobnie przeprowadzano delikatną obróbkę kształtów kamienia. Tutaj widzimy na zdjęciu tiry z Mykeny. Do trzeciej kategorii należą mury, do użycia których posłużono się blokami obrobionymi zarówno z przodu, jak i po bokach. Czwartą i najważniejszą dla tego odcinka kategorią są kamienie obrobione z każdej strony, tak żeby pasowały do siebie. Są to oczywiście budowle spotykane w Peru i Egipcie, ale także i w innych rejonach świata. Również stosowano tego typu techniki. Według niektórych badaczy, niektóre budowle europejskie składające się z bloków wielokątnych wykonane były nie za pomocą miary rzymskiej, jak dotychczas uważano, a innej, takiej samej jak w Ameryce Południowej.
Pojawia się tutaj nazwa jednostki pelaz-, pelazgijskiej. Nazwę, nazwę tą właśnie wymyślili badacze zajmujący się tym tematem i wielu z nich uważa, że miasta we Włoszech czy w Grecji, budynki właśnie w tych państwach wykona-, wykonane z wielokątnych bloków, zostały właśnie stworzone przez nację Pelazgian pochodzących z basenu Morza Egejskiego. A więc wiele konstrukcji w Ameryce Południowej i w Europie nie łączy jedynie kształt obrobionych bloków skalnych i brak zaprawy, ale na to wychodzi, że i najprawdopodobniej łączy właśnie także to, że zastosowano przy ich budowie tą samą długość miary, co mogłoby sugerować wspólne źródło wiedzy właśnie budowniczych. Dla chętnych link do tego artykułu umieszczę w opisie pod filmikiem. Niektóre mury, które zobaczycie w dzisiejszym filmiku, nie są tak atrakcyjne jak te w Peru czy w Egipcie, ale mimo to uważam, że widać tutaj podobną myśl inżynierską. Będę chciał to potwierdzić również w kolejnych odcinkach, gdzie mowa będzie już nie o kształtach bloków, a o dodatkowych innych podobieństwach. Cały czas mówię na temat tego, co łączy te wszystkie cywilizacje, no ale może przejdźmy do jakichś właśnie konkretów jeszcze na temat tych właśnie wielokątnych murów. Według mnie już na pierwszy rzut oka można zauważyć to niesamowite podobieństwo pomiędzy murami egipskimi a tymi występującymi w Peru. Jedne i drugie bloki kamienne mają bardzo dziwne kształty, tworzą one wielokątne figury, które się uzupełniają. Nie oszukujmy się, gdyby wykonanie tego typu, tego, tego typu bloków było takie proste, to przez ostatnie setki lat powstałyby już tego typu budowle w różnych rejonach świata. Przecież rozwijamy się i na przykład nawet w piętnastym wieku byliśmy bardziej rozwinięci niż cywilizacje sprzed kilku tysięcy lat. Wszystkie nowsze budynki są wykonane jednak z mniejszych bloków i często gorzej obrobionych, co oznacza, że kiedyś transport i wycinanie, i wycinanie skomplikowanych kształtów z twardych kamiennych skał nie było jakimś wielkim problemem. Zdaję sobie sprawę, że na przykład w Egipcie istniała technologia obróbki kamieni, gdzie za pomocą miedzianej piły i piasku spora część starożytnych budowli była wykonana za pomocą takiej prostej technologii. Jednak archeologowie przymykają oczy na ślady, które musiały być wykonane znacznie bardziej zaawansowanymi urządzeniami. Tego typu śladów nie mogli wykonać przecież swoimi prymitywnymi narzędziami.
Dopóki ktoś z archeologów nie weźmie miedzianego czy kamiennego narzędzia i nie wykona tego typu otworów, to nie jestem w stanie uwierzyć, że było to wykonane prymitywnymi narzędziami. Oczywiście idealna, idealna precyzja, kąty dziewięćdziesiąt stopni i tak dalej muszą zostać speł-, muszą spełniać wymagania i standardy spotykane właśnie w tych starożytnych budowlach. Według mojej opinii zdrowy rozsądek i logika pokazują, że nie jest to wykonalne. Zresztą potwierdza to też wielu kamieniarzy i inżynierów, a więc ludzi, którzy faktycznie pracują z kamieniami, a nie jedynie je odkopują. Jestem przekonany, że swoimi prymitywnymi sposobami nie osiągną takich efektów jak na przykład te na poniższych zdjęciach z Pumapunków, Pumapunku. Chodzi mi oczywiście o archeologów czy ludzi, którzy podjęliby się tego typu wyzwania, że nie będą w stanie osiągnąć takich efektów, osiągnąć tak idealnych kątów i równych y, krawędzi. Gdyby dzisiejsza oficjalna archeologia i cała nauka pokłoniła się nad tymi tematami, zastanowiła się nad pytaniami stawianymi przez wielu badaczy starożytnych cywilizacji, to wtedy najprawdopodobniej musieliby przyznać, że wiele tysięcy lat temu przed nami istniała na Ziemi cywilizacja, której no, możliwości technologiczne były co najmniej równe naszym obecnym. Co ciekawe, zarówno w Egipcie, Peru czy wielu innych rejonach, to te starsze budowle są wykonane znacznie z większych kamieni, są precyzyjniejsze i ogólnie bardziej wyglądają na bardziej zaawansowane. Wygląda to tak, jakby wbrew temu, co nam mówiono, cywilizacja nie rozwijała się liniowo, a na pewnym etapie wręcz cofała. Być może w wyniku jakiegoś kataklizmu, bądź jakiejś, no ciężko powiedzieć tutaj, to już temat na inne odcinki, więc nie będziemy się teraz w to zagłębiać. Zobaczmy na przykład na mury w Peru, gdzie Inkowie cały czas twierdzili, że zajęli miasta stworzone przez ich bogów i sami byli w stanie jedynie zapychać dziury i trochę je remontować, remontować te starsze budowle, w sensie te stare budowle, które w trakcie upływu lat zostały uszkodzone. Spójrzcie na rozmiary bloków. Te duże, starsze są wykonane w technice wielokątnych bloków, pasują do siebie idealnie jak puzzle, nie da się pomiędzy nie wsadzić nawet kartki papieru. Są to zapewne pozostałości właśnie po jakiejś cywilizacji poprzedzającą, która poprzedzała Inków. Jak widzimy, potomkowie budowniczych pomiędzy te duże kamienie wkładali znacznie, znacznie mniejsze kamyczki. Po prostu po to tylko, żeby no, stworzyć z tego jakoś jeszcze, wykorzystać te duże bloki i stworzyć jakiś, jakąś budowlę, którą oni sami mogliby sobie wykorzystywać w kolejnych latach.
Używali, tak jak wspomniałem, znacznie mniejszych kamieni. Technologia obróbki kamienia widać na gołe oko, że była znacznie gorsza. Naprawione fragmenty murów nie mają bloków idealnie ułożonych, jak puzzle, a do ich łączenia używano już zaprawy. Więc no, gołym okiem widać, że jest to całkowicie inna cywilizacja i nie ma, nie ma tutaj mowy o postępie, czy chociaż nawet zatrzymaniu się, cywiliza- pozostaniu danej cywilizacji na danym poziomie rozwoju, tylko to było tutaj znaczny, znaczny, znaczny regres. Podobnie sytuacja ma się w Egipcie i tutaj te starsze budowle również są precyzyjnie wykonane od tych nowszych. Odnosi się to również do egipskiego pisma i na przykład słynny badacz hieroglifów Jean-François Champollion powiedział coś w stylu, że no, głównym błędem, który doprowadził do tego, że spędził tyle czasu na dekodowaniu i zrozumieniu hieroglifów, było to, że wierzył, że to pismo rozwinęło się od prostszego do złożonego pisma, podobnie jak wszystkie inne. Ale jak potem uznał, że w rzeczywistości było na odwrót. No dobra, zobaczmy wreszcie te podobieństwa pomiędzy różnymi rejonami świata. Pozostałe, bo cały czas mówię Peru, Egipt i to się zazwyczaj powtarza na tym kanale, ale właśnie zobaczmy jeszcze na coś innego, ponieważ pozostałe lokalizacje no może nie są tak imponujące właśnie jak te znajdujące się w Peru i w Egipcie, na które się ciągle powołuję. Kamienie nie są tak idealnie dopasowane, zapewne powstawały, powstawały właśnie też w innym czasie i tak dalej. Jednak jak zobaczycie, wszystkie one budowane były na zasadzie muru z wielokątnych bloków. W wielu miejscach również większe bloki są lepiej wykonane, a te mniejsze wyglądają na nieporęczne, nieporęczne naprawianie zniszczeń właśnie przez kolejne pokolenia. Tutaj widzimy budowlę z Kambodży. Bloki powycinane są tak, żeby do siebie pasowały i blokowały się wzajemnie, uniemożliwiając przesunięcie. A tutaj również charakterystyczne łączenie bloków spotykane na całym świecie. Kolejnym miejscem jest Rosja. Tutaj jest akurat wieś na Uralu. Inny przykład, tutaj widzimy Turcję, gdzie możemy trafić na takie fikuśnie, tak fikuśnie wycięte bloki skalne. Teraz Włochy, ale już tutaj widać sporo innych lokacji we Włoszech, jest tego naprawdę sporo. Więc tylko dla przykładu tylko część z, tych, z tych rzeczy wybrałem, które są tam y, dostępne. Wielokątne mury możemy znaleźć również w Japonii. No i gdy jesteśmy już w tamtym rejonie świata, no to spójrzmy również na Koreę Południową.
Wróćmy jeszcze raz na chwilę do Peru i zobaczmy zdjęcia z innych lokacji z tego kraju. Tutaj widać bloki znajdujące się w Grecji. Użyty materiał jest oczywiście inny, jednak styl budowy jest bardzo, ale to bardzo podobny. Tego typu bloki możemy również spotkać na Wyspie Wielkanocnej. Innym przykładem są Bałkany. Tutaj widzimy Maltę. Może nie jest to najlepszy przypadek, jakiś taki idealny przykład, ale tam też jest nawiązanie właśnie do tego typu wielokątnych bloków. Teraz w tle jeszcze będzie leciało sobie kilka zdjęć z różnych innych lokacji. Nie będę wszystkich wymieniał, sami możecie sobie zobaczyć. Takich budowli przecież we Włoszech, w Grecji, w Peru, w Egipcie jest znacznie, znacznie więcej, więc przecież nie chodzi o to, żeby wszystkie je wymieniać. Bardziej chciałem pokazać rejony świata, w których tego typu rzeczy możemy spotkać. Żeby wykonać mury z tak wyciętych i dopasowanych bloków, twórcy musieli obliczyć i dostosować do siebie płaszczyzny bloków. Wymagana była wiedza z matematyki, geometrii, inżynierii, obróbki kamienia i wielu innych dziedzin. I czy chociaż jedna z cywilizacji, które miały wybudować przedstawione tu mury, była w stanie wykonać to wszystko? Archeologowie w wielu przypadkach mają, podobnie jak lekarze, bardzo wąską specjalizację i na przykład archeolog będzie w stanie opowiedzieć wszystko na temat rodzaju szkła używanego przez dany lud w konkretnym rejonie świata, ale równocześnie może mieć bardzo mgliste pojęcie o innych zakątkach świata, ponieważ nie mieszczą się one w jego sferze zainteresowań zawodowych i często w tych innych tematach opiera się na, właśnie na panujących dogmatach. Dlatego według mnie na to musimy wszystko spojrzeć, spojrzeć bardziej całościowo. Jeżeli to wszystko jest przypadkiem, to jak twierdzi oficjalna nauka, to dlaczego ci prymitywni ludzie bez względu na region świata dali radę transportować ważące setki ton bloki kamienne, a następnie wykonywać z nich budowle, a wcześniej oczywiście wyciąć skomplikowane i mimo to idealnie dopasowane bloki skalne? Dlaczego na przykład średniowieczni, już tu wiem, że mówiłem na tym kanale kilka razy, ale no ciekawe, dlaczego średniowieczni mieszkańcy Europy, posługujący się już dosyć twardymi stopami metali, znali koło i wiele nowoczesnych technologii jak na tamte czasy, to i tak nie byli w stanie wykonać tak potężnych budowli. Jestem przekonany, że każdy król chciałby mieć twierdzę wykonaną z tak ogromnych skał. Byłaby ona wtedy nie do zdobycia. Podobnie nie jeden papież chciałby postawić bazylikę czy katedrę tak imponujących rozmiarów. Jednak oni również nie byli w stanie tego zrobić.
A gdy ktoś w tamtych czasach miał okazję zobaczyć na przykład niesamowite budowle w Peru, to uważano, że zostały wykonane przez samego diabła, czy na przykład w Stonehenge autorstwo przypisywano olbrzymom lub mającym posiadać magiczne moce druidom, ponieważ dla ludzi, którzy żyli w tamtym czasie, no tego typu rzeczy, rzeczy były nie, niemożliwe do osiągnięcia. Podsumowując, na całym świecie jest mnóstwo budowli wykonanych z ogromnych i posiadających specyficzne kształty bloków skalnych. Wszędzie tam też, w tych wszystkich miejscach, widzimy, że kolejne pokolenia naprawiały te, te wcześniej wykonane budowle w sposób nieudolny i posiadali znacznie, znacznie gorszą wiedzę niż ich przodkowie. O podobnym sposobie budowy mogą też świadczyć charakterystyczne występy pozostawione na wielu blokach, na przykład właśnie w Peru i Egipcie. Te wszystkie ludy interesowały się również w takim samym stopniu astrologią, obchodzili często święta w tym samym czasie, łączy je jeszcze oczywiście więcej rzeczy, jak na, jak na przykład charakterystyczny kształt drzwi, czy sposób łączenia bloków. Takich podobieństw jest o wiele więcej i będziemy się im przyglądać w kolejnych odcinkach, do których oglądania zapraszam. W kolejnym odcinku mowa będzie właśnie o, wciąż pozostaniemy przy temacie bloków skalnych, ale tak jak wcześniej mówiłem, żebyście zwrócili uwagę na te występki, które tam znajdują na, się na tych blokach skalnych, to właśnie w kolejnym odcinku skupimy się na tym elemencie i również na charakterystycznych łączeniach, które są znajdywane również w tych wszystkich regionach świata. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!